Siemanko, siemanko, tu Lupa jestem, zlądowałem 100 lat, 100 lat dla tych wszystkich kumatych, co mają swoje zwierzaki, czteronogowce, słuchajcie, które są zajebiste i my je kochamy, one nas kochają. Chciałbym tutaj puścić moją nutkę, którą nagrywałem tydzień temu, nie dokończyłem, ale teraz spróbuję się do niej dograć. Uwaga, 3, 4, 5, zaczynamy.
Snap Dog wjeżdża tu na Majko. Amstaff, Kangal, Doberman, owczarek, bokser, bulldog, hart, chihuahua, bokser, spaniel, dalmatyńczyk, Doberman, dog, grzywacz, jamnik, labrador, maltańczyk, mastiff, ogar, owczarek, pekińczyk, mops, pinczer, terrier, pudel, sznaucer, rottweiler, shih tzu, malamut, estrella, komondor, mops, 340 ras otacza nas, pełen piesków jest ten świat. Yeah.
Jeśli piesek się zważy lub wypakuje w sklepie na przed czy też obok, to jest nieważne. Ej, weź worek, to chwila i twoje, to twoja suczka, to twój pies, przytulas. Zawsze przy tobie jest ten zwierz, ma styl, nigdy cię nie opuści, ani też nie zdradzi. Po deszczu trochę czochra, podłoga brudna, kanapa mokra, to nic, ej, to jest pies. Jak dobrze wychowany, na zawsze ci oddany. Na zawsze ci oddany.